No elo, elo, witam was na dzisiejszym odcinku CaseHug kropka com. Standardowo kodzik SNAJPER, cztery złote na start, dwadzieścia procent do depozytu. Przykładowo wpłacając sto złotych macie dwadzieścia złotych za darmo. Płatności Visa, Blikiem, PayPal, skinami, Bitcoinem, Skrillem oraz wiele innych metod. Przypominam o rozdaniach na stronie, nie wiem, co tu się stało i czemu jest takie oddzielenie, no ale w każdym bądź razie macie za wpłatę jedenaście złotych osiemdziesiąt groszy takiego Digla za dwieście pięćdziesiąt pięć, takiej A W P za sto pięćdziesiąt siedem, takiego Akacza za sto siedemdziesiąt trzy, a za wpłatę osiem złotych macie takiego Umpa za cztery dyszki oraz takiego Digla za siedem dyszek oraz tu macie kosy za wpłatę piętnaście czterdzieści cztery i wtedy kosa jest warta sześćset trzydzieści jeden. No, w dzisiejszym odcinku jakiś nowy event tutaj mamy, więc sobie coś potwieramy z tego nowego eventu. E, zobaczymy na początek, czemu zacząłem od najdroższej skrzynki. No nie wiem, no nie wiem, nie pytaj mnie, widzu, bo tego sam nie wiem, co ja robię. Olympus. Weźmy to od razu na Jesterze, co będziemy się ograniczać. Na Jokerze. czterysta dwadzieścia cztery. Spoko, chociaż lekki minus, ale spoko, spoko dało. Eee, lecimy dalej. Ateny. dwa i pół tysiąca, drogo, drogo. O, dwa royale, bardzo ładnie. Bardzo ładny drop, osiem koła, także jesteśmy na plus. Zaraz sobie przejdziemy z nimi. A, w ogóle ja tu mogę przecież je tak przecykiwać. Po co ja wychodzę i wchodzę? Przejdziemy sobie na bitewki z tymi skrzynkami. Zobaczymy, czy też nam oddadzą tak mocno. No, teraz słabiutko wypadło. Sparta. I teraz mamy tą Glory. To jest ta najdroższa? Chyba tak, nie? Ej, nie stać nas. A nie, najdroższa jest Apollo. Dobra, to czekajcie, trzeba, yy, trzeba dobrą taktykę zrobić. Czyli raz, dwa, trzy. Stać nas już? No, na pewno nas stać. Pięknie. Yy, czyli teraz Glory na pięć, dwanaście tysięcy. Ale gówno dało, siedem, siedemset pięćdziesiąt złotych, X D. Dobra, i teraz ta na, na Jokerze. Ta w ogóle ta jest tańsza. Ej, dobra, ale syf dało z tych dwóch ostatnich, tak szczerze. Mega słabo dało. Otwórzmy tam jeszcze dwa razy, ale tu naprawdę, tutaj słabo. Wow, wow, wow. Ta nam chyba tak mocno oddała, ta Sparta. Spróbujmy sobie ją otworzyć trzy razy. No i znowu Royale, ładnie. No i plusik. I jeszcze raz sobie ją otwórzmy. I teraz zabrała, ale tu jakiś większy szan- większa szansa na ten zysk jest jednak. Teraz nie oddało. Dobra, no teraz słabo daje. Yy, by, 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 by. Zróbmy sobie tak. Znowu jeszcze jednego Blaze'a sobie kupmy. Sprzedajmy. osiem koła, dobra.
I przetestujmy sobie nowe skrzynki na bitewkach. Dajmy tak i tak. Dobra. Możliwe, że ten odcinek się szybko skończy, bo zostanie nam dwa koła po tej bitwie. Więc liczymy na to, że się szybko nie skończy. I zobaczymy, zobaczymy, czy nam tutaj odda, czy nam jednak zabierze. Pierwsze skrzynki nie mają jakiegoś większego znaczenia. Dobra. Dobra. Na razie jest ok. Na razie jest ok. Chociaż teraz troll dostał. No ja mam nadzieję, że ta skrzyneczka, która mi oddawała, czyli ten Sparta Joker odda. Na tym Jokerze. No i nie oddał. O, jest źle, jest źle. Jest źle. A co tu w ogóle może wypaść? Hydra za dwadzieścia pięć, tutaj Doppler za dwadzieścia pięć też. Kurczę, no troll dostaje bardzo dużo, a mi mega syf leci, tak szczerze. No i syf nam wypadł do końca. Ej, wybralibyśmy underdoga tak ogólnie. Dobra, wywalmy sobie te. Dajmy szansę temu Apollo cztery razy na underdogu. Dajmy mu szansę. Dajmy mu szansę. Dobra, jest ok. Jest ok. Jest ok. Dobrze. No tu już nie najlepiej. No tu też słabiutko nam dało. I przegraliśmy. Buła wygrał, dobra. Buła to taka buła. Dajmy sobie Jokera. Dajmy dwa razy Spartę, nie stać nas. Ale na to nas stać. O, tak. I dajmy sobie tryb share. I spróbujmy. Może akurat nam odda tak, że wyjdziemy na plus. A jak nie, to idziemy cały budżet po prostu na... rozwalić na ostatnią skrzynkę. Jakąś. No nie no. Szczerze, średnie te skrzynki. Te poprzednie były lepsze. Tak uważam. Uważam, że poprzednie skrzynki lepiej oddawały jednak.
Okej, dostaliśmy Monstera, bardzo drogi. Tylko tutaj te ziomki na środku by musiały coś dropnąć, żeby to wyszło na plus. Bo na razie jest lipa, ledwo ja mam plus. No, będzie stysiak max, tak mi się wydaje. No, i lipa. Tysiąc. Niedobrze, niedobrze. Dobra. Dajmy sobie tak. Yy, na Jokerze ile kosztuje? sześćset. Dobra, to dajmy... O, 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 tak chciałem to zrobić, dokładnie. Dajmy sobie dwa T i jeden ten. Nie stać nas. Kurde. Dobra, mam pomysł. Przecież ja mam darmowe skrzynki, zapomniałem. Zapomniałem. Dobra, no jeszcze tu sobie odbijemy ten budżet, tak? Dobra. Dobra. Jeszcze to. Uuu, pięć koła dało, ładnie. Dobra, no i teraz możemy zaszaleć jeszcze raz. Ostatnią bitwą. Yy, dajmy dwa razy. I dajmy tak. Raz. Raz. Zostawmy te, tylko te na Jokerze dajmy. I to. Stać nas? Stać nas. Dobra, próbujmy. Czterech graczy, tryb solo. Jak ma oddać, to odda teraz, jak nie, to nie i, i ta skrzyneczka jest słaba. I tyle w temacie. Pozdro. Dobra, jest dobry drop na sam start, jest dobry drop. Dawaj tego Gamma Dopplera i jesteśmy ucieszeni. I mamy Gamma Dopplera, jest pięknie, jest ładnie, dwadzieścia sześć tysięcy. Lecimy dalej. Kolejny, kolejny Royal nam wypada, bardzo ładnie, bardzo pięknie. Sprawdźmy, co tutaj nam wypadnie. Kolejny Gamma Doppler, super, pięćdziesiąt tysięcy. Lecimy dalej, lecimy dalej. Tutaj mega gówienko. Ta skrzyneczka jest mega słabiutka, ewidentnie. I tutaj również nam nie oddaje. No i została ostatnia skrzynka. Po tej Glock bardzo fajnie, bo to dla nas i tak wpada. No i tak to możemy zakończyć z przytupem ten odcinek, ale oceniam tą skrzynkę na trzy na dziesięć. Ogólnie ten cały, całe te nowe skrzynki. Mega nie oddały, mega nie oddały. osiemdziesiąt jeden koła. No i let's go ze skrzynki za dziewięć koła. No aczkolwiek to było mega lucky teraz, co się wydarzyło. Możemy sobie jeszcze otworzyć na koniec tych skrzynek tak do pięćdziesięciu tysięcy. Minus, minus, jeden royal. No jest lekki plus. Dobra.
A, to lekki plus. Minus. Royal. No i lekki plus. Jeszcze nas na dwie chyba stać. Dokładnie. No i minus. No i ile mamy? sześćdziesiąt pięć, czyli dokładnie straciliśmy na tej skrzynce piętnaście koła. No, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się ta skrzynka. Lepsza jest na przykład ta. Wchodzisz na tym Jokerze, płacisz niby za nią dwadzieścia koła, ale wypada ci coś ładnego. No, tylko dziesięć koła straty. No dobra, chyba zachwaliłem za bardzo skrzynkę. O, proszę bardzo. No i jest karambicik za dwadzieścia sześć. Otwierasz jeszcze raz i wypadają dwa karambiciki. czterdzieści trzy. Otwierasz jeszcze raz. Kolejny karambit. Cyk. Otwierasz jeszcze raz. Cyk. Kolejny. I jeszcze raz otwierasz. I teraz już jesteś na plus. No i co mam powiedzieć? No jesteśmy na zero w tym momencie. Jeszcze raz możemy otworzyć. Proszę bardzo. No i teraz już jesteśmy spełnieni. Mamy... O, jeszcze nie mamy. To do stu tysięcy. A i teraz zaczniemy wszystko przegrywać? Nie. Dobra, dało. I teraz już na pewno mamy sto koła. No i tak się wygrywa. Pozdrawiam, dziękuję za film. Do zobaczenia do następnego. Na razie. sto czternaście koła S.